O, pierwszy świecący w ciemności. Galacticul. Siema, z tej strony Rubi Staś.
Cześć! Strony Rubi Star
W dzisiejszym odcinku opening doczekany drugi na tym kanale opening z saszetek Evolution.
z Evolution.
No to co, nie przedłużamy tylko.
Pierwszy raz na moim biurku!
Tak, pierwszy raz.
No to moje ostatnie.
Franek miał nieszczęśliwy wypadek, więc na podłodze będzie mu ciężej, więc poczekaj.
I będzie widać, a nikt nie chce tego widzieć, nie?
No, o tak zrobimy, żeby było widać podłogę.
I już pszczółka Maja!
Tutaj, o.
Tylko nie wiem, gdzie je stawiać, wiesz?
Tutaj, o. O, dawaj tutaj.
O, dawaj tą książkę grubą.
Dobra.
Dobra, tutaj mam taką książkę i na nie będziemy stawiać.
Tak.
Dobra.
Teraz moja. O, pierwszy świecący w ciemności. Galacticul!
No ja...
Galacticul!
<laughs> Ale tak w ogóle to on jest bohaterem czy złoczyńcą?
Bohaterem! Galacticul!
Dobra, tylko nie wydzieraj się jak pterodaktyl, wiesz?
Ja, ty masz takie... Mówiłem, że ty drobniesz Galacticula.
No, przegrałem zakład, jestem winien ci mus.
Dobra.
Ale właśnie ja nigdy nie wygrywam zakładów, to dlatego się o to założyłem.
No, Galacticul. Oglądajcie, bo to, co tu się dzieje, to jest... I zostawcie łapki w górę i subiki. Chłopy, Galacticul.
Chłopie, jakiś pomarańczowy.
Ja.
Ej, czekaj, coś mi...
Ej, wymienisz się czy nie?
Nie! Ej, wyleciał mi...
A to bot.
Jakoś tak otworzyłem, że wyleciał za mnie.
Ty masz kurde szczęście.
Słuchawka! Ty masz szczęście, to ty... Ej, ale wiecie co? Zawsze dajcie koledze otworzyć swoje saszetki, bo on ci coś fajnego dropnie.
No, tak.
Ja dropnąłem coś chyba Emperor Ordera.
Ja ci dropnąłem tego Galacticula.
Galactic... Jaki pies! Hot dog!
Ale teraz nie było takiego ucieszenia. Galacticula dropnął i co?
No i co? Ostatnio dropnąłem morfa, więc... O, żelazko. <laughs> Teraz ty.
Ej, coś długo będzie ten opening, coś czuję. Srebrny. No nie gadaj.
No coś... No coś...
Rolka. Skuter to znaczy. No nie gadaj.
Twój ulubiony! Twój ulubiony!
No nie gadaj.
Twój ulubiony, tak?
No tak. No nie gadaj.
<laughs>
No nie gadaj.
To teraz ja.
To jest jakieś inne.
Srebrny!
Co?
<laughs> Nie, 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 polecamy, polecamy!
Polecamy oglądać, polecamy oglądać, chłopie. Dobra, teraz ja.
No dosłownie.
No, świecący w ciemności, no super. Nie, no to nie, chłopie, Galacticul pojechał.
Nie, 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 nie. O, chłopie. Wow, wow, wow!
Chłopie, pasę żeś zepsuł. No super, znowu świecący w ciemności.
Spaghetti!
Chłopie. No świecący w ciemności, no super.
Świecą się. Miska, miska zielona.
No znowu świecący w ciemności.
O, świecące w ciemności, powtóreczka. Stasiek mi go dał. Teraz ty.
Teraz musi się coś dobrego. No nie, no klocek Lego, z których można składać.
Jej!
Składać można z tych klocków Lego.
No i świecące w ciemności, fraluszka!
Tu, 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 tu.
Różowe majtki!
Ale ja ci dropłem. No znowu świecące w ciemności.
Garnek, nie, nie. No dobra, to chyba będzie.
To będzie dobre.
Srebrny.
Srebrny. No ja nie wierzę.
Percussion.
No jeszcze tylko złoty trzeba. No niestety nie ma. Ale jest.
Wiesz, jeszcze. Jak my to szybko otwieramy.
Skarpetka.
A to jest skarpeta.
Kierpieta.
Tak wygląda. Więc polecamy oglądać.
Ja, Galacticula Hop Drop.
Ty dropnąłeś. O, spinka. Co żeś trafił?
Groch.
A.
Trzyma buzię. Zły. Świecący. A nie.
Nie, tablica.
Tablica.
Ja, jaki fajny klocek Lego.
Ej, kolejny klocek, z których można składać. XD.
Dobra, dawaj.
Klocek. Tu, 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 tu.
Klocek Lego, klocek. Zbudujemy taką wieżę, dawaj.
Dobra, bo ostatnio dropnęliśmy trzy klocki. Jak zamkiem otwieraliśmy.
I jakieś gość chipsy. Nie no, dobra.
Ale to był ostatnio taki ale to było, ale ostatnio po prostu nie było farta ostatnio.
Galacticul.
Chłopca drobny.
Co to jest? A nie, to...
Hydrant.
A nie prysznic?
Chłop. Nie wiem, ale chłopca dropnął Galacticula.
No, podkowa.
Podkowa. No niestety nie. Namiot, też świecący w ciemności.
Świecący się. Ty, jak my to szybko otwieramy? 5 minut, a już tyle z boksów wyczerpaliśmy. Nie no, dobra, się cieszę.
Nie no, chłopie, dużo mamy. Dobra, to teraz będziemy mówić. Ej, nie ma nic. Ja jestem teraz dobry.
Wazon! Ej, ale on tu ma dziurę taką.
Pierwsza saszetka moja i takie Galacticul.
Nie, to, no tak, to była twoja pierwsza saszetka.
No. Milk.
Lekka!
Milk.
Jeszcze 3 srebrne. O, świecące się nosi, pompka.
Też mam świecącego w ciemności.
Kółko!
Kółko.
Fajne. Marchewka!
Ej, mój ulubiony film z tej serii. Kura jajko!
Nie! <laughs> Kurde, jajko!
No świecący, nie, normalny.
Szpikulec!
Pikolec.
Ała!
Świecący w ciemności. Chyba powtóreczka.
Nie.
Nie.
Nie, inny kolor.
Inny kolor. Tak, inny kolor był.
Płyn. Bateria! Nie, nie, to jest jakiś sen.
Już nie będzie.
Ja ostatnio mam farta. Nie trafiam Morfa Galacticula.
Jak ci trafiłem Galacticula, chłopie?
Ale to są moje boksy. Dobra, no ale ważne, że mam. Klej!
No super. Lodzia miodzia.
Nie, no dobra, już dochodzimy do końca. Ale szybko. Krótki opening. Dobra, to dawaj.
Lodzia miodzia.
Dobra, nie choć nie widać. Nie.
Szpikulec.
No. Okej, no to ważne, że miodzie, ale dobra, to nie widać. Kotek.
Tablica, chyba drugi kolor.
Nie, no drugi kolor.
Powtórka!
Nie, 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 drugi kolor.
A tak.
Ej, ale ja tak otwieram i nagle taka gęba wystaje. <laughs> Ja tak otwieram i nagle taka gęba.
Klocek!
No, klocek. Tylko pomarańczowego nam brakuje.
No słuchawka, druga.
Nie, ten sam.
To jest, nie, to jest pudełko.
Nie, ty.
Ej, czy można to włożyć, bo ostatnio mogliśmy. Aha, jaka ludzia miodzia.
Szczerze powiedzieć wam coś, że szybko otwieramy, bo chyba się za bardzo zapędziliśmy.
No. Mamy farta.
Czy jednak był z tą podstawką? No, skarpeta. Drugi kolor. Ale wiecie, co jest najlepsze? Ani jednej powtórki. To jest najlepsze, co nie?
No. Żebyś zaraz nie wykrakał.
A co to jest? Tak, i same powtórki.
Dawaj, otwieraj.
O nie, wykrakałem! Co to jest? A tu. I drugi! A nie, była powtórka. Tego miałam powtórkę, ale tak ogólnie to żadna się stąd figurek nie powtórzyła. Tak.
Klej. Dobra, wolniej to otwierajmy, bo ostatnie dwie moje.
A co nie? To jest ja. Dobra.
Pierwsza moja saszetka tymczasem.
Jak to wygląda?
Galacticul.
Jakaś krew. Ta chyba zła, co walczy. No tak, ona walczy z tablicą chyba.
Dobra. Lodzia miodzia. <laughs> 3, 2, dobra.
Nie, ty. A ja ostatni. I co?
Powtórka. Poczekaj, nie. Drugi kolor.
Ale czego?
Dywanu.
No.
Coś czerwonego? Wazon.
Nie, to jest takie dziwne, wiesz? A nie, to jest ten piesek hot dog.
Hot dog.
Szczerze, ani jednej powtórki. Takie fajne klocki Lego.
Huddle dog, huddle dog, huddle, huddle dog.
Cześć! Nie, to on na górze tej wieży. Dawaj, na górze tej wieży.
Dobra. Asmenia, Kacper Smenia.
<laughs> Czekaj.
I nagle tak odlatuje ze swoją deską.
Bye, bye.
Pu, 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 pu.
No, to fajnie.
Bye, bye.
No, już 10 minut. Szybko poszło. Moja rana no, niestety nadal boli, ale wiecie. Tak samo jak ze złotą dynią było, że na początku były te najlepsze saszetki, a potem te złe. No, trzy srebrne, a ja mam jeszcze biurko, bo Stasiek się ze mną wymienił.
Chłopie.
I pieso hot dog!
Trzy i Galactiku. Ej, czemu się nie wymienisz?
A ty się wymienisz za...
To za moje wszystkie złote.
Nie. Większość swoich złotych mam, wiesz o tym.
To za moje wszystkie złote, których ty nie masz i jeszcze za kogo ja mogę ci dać?
Srebrne.
Dobra.
Nie.
Czemu?
Nie. Tak samo jak za morfę. Nie!
No to jest słaby Zinx, przecież go się nie spodziewałeś.
Nagrzewamy.
On się nie nagrzewa.
Nagrzewa się, nagrzewa.
To, że się nagrzewa. O, on siedzi w ciemności. Ej, kurde.
No.
Co jest, chłopy?
I w sumie one ciągle się nagrzewały, bo tu mamy taką fajną lampę.
Dobra.
Gadaj, co wiesz?
Do następnego odcinka. Pa!